Wiecie, <laughs> za każdym razem jak tędy przechodzę, po prostu nie mogę oderwać wzroku od tego domku. Nie mówcie, czy on nie wygląda świetnie. Szkieleta słyszałem. <laughs> Tak, muszę zmienić sobie shadery, bo te niestety zbytnio mi lagują. Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Księga Przygód, więc wow. Oj, co ty tu robisz? W poprzednim odcinku wiem, powiedziałem, że shaderów nie będzie, tralala, sralala. Um, ale jednak, jednak się zdecydowałem na te shadery, dlatego że zrobiłem sobie formatowanie komputera. Przez to między innymi nie było zbyt dużo filmików ostatnimi czasy. Nawet tych SimCity i z Darkwing Duck, co zacząłem ostatnio właśnie, jak, od razu jak sformatowałem komputer. Um, I jeszcze <laughs> drugi powód jest taki, że e, zacząłem rysować komputerowo, bo kupiłem sobie tablet graficzny, teraz jestem już taki ho, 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 jak, jak Darku, prawie. <laughs> Jeszcze dużo mi do tego brakuje, ale, ale trzeba ćwiczyć, nie? E, wow. <laughs> No nieźle. Nieźle, nieźle. Ciekawe, co ja ćpałem ostatnio. E, więc <laughs> no, jeśli chodzi o ten tablet, to, to spoko urządzonko, naprawdę. E, ale nie będę się na ten temat rozgadywał, bo nie po to tutaj jestem. Więc um, co dzisiaj zrobimy? Nie wiem. <laughs> Niekoniecznie. Znaczy nie, wiem, mam, mam parę planów. Na jeden plan muszę poczekać, aż Dark zrobi tekstury, albo ja właśnie za pomocą tego tabletu, bo między innymi też dlatego sobie go kupiłem, zrobię sobie, będę robił sobie tekstury do Księgi Przygód. Oczywiście Dark będzie dalej autorem, tylko że ja tak jakby po prostu mu będę pomagał. Coś jak um, na przykład Karimiri robi z Nobody z Packiem razem z Darkiem, czyli no, przy niektórych supportach do modów na przykład Dark, znaczy Karimiri mu pomaga. Co ty tu robisz w ogóle? <laughs> Jak tyś się tu dostał? Znaczy no w sumie jak się dostał, to, to zrozumiałe, tylko jak on teraz <laughs> idzie. Eee, siedź tam. Kiedyś może pamiętacie, tutaj utknął zombiak, nawet nie wiem, czy to nagrywałem wtedy przy budowaniu tego statku. <laughs> Chciałem mu, chciałem zrobić, żeby nie, nie zdespawnował się. Rzuciłem mu na głowę ten e, dynię, ale jednak, jednak był na tyle mądry, że wskoczył do wody za mną zaraz jak tylko wszedłem na statek. No cóż, o, to też się tak <laughs> ruszy.
Eee, dobra. W tym odcinku chciałem się zająć e, portem. Nazbierałem sobie właśnie troszkę drewna. O, może zmienię jeszcze na inne shadery, bo coś czuję, że na, na tych daleko nie pociągnę, bo za bardzo mi się zacina. No, to już spoko. Um, myślę, że zrobimy sobie dzisiaj port. Właściwie to nie wiem, czemu mi się jeszcze ta opcja włączyła w Alternate Blocks. Tak. O, teraz jest dobrze. Um, zrobimy sobie dzisiaj kawałek taki portu. Um, mianowicie chciałem po prostu tutaj dodać parę takich e, domków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, żeby było nieparzyście i na przykład tu. Tak. Um, tak. Nie wiem, żeby były dwa z różnych materiałów. Um, no, będą domki w podobnych stylach jak, w podobnym stylu jak e, tamten, znaczy ten, w którym śpię. Um, I myślę, że będą miały te takie dachy, które będą troszkę wystawały. Nie wiem, e, postaram się zrobić to tak, żeby e, wypełnić tutaj tą przestrzeń domkami. E, tutaj troszkę i w tym miejscu planowałem kiedyś, żeby był, była stocznia, w której będą budowane statki kolejne. Dokładnie chyba, nie wiem, odkąd by to zacząć. Walnijmy sobie tutaj taki słupek. Chociaż tutaj są te słupy. To może tak teraz się będzie zgadzać z tym słupem, co tu już mam zbudowany. Um, I ta stocznia, nie wiem, powstałaby gdzieś od tego miejsca. Tak, ten słup zniszczę. Siup, leć. I postawię go tu. I od tego miejsca, żeby była wybudowana stocznia aż do końca tego brzegu. W niej będzie jakiś tam niedokończony statek, taki z, z tym, ze szkieletem. Coś jak zaczęliśmy budować ten nasz um, statek tam, co tam gdzieś dalej lata, tylko że go nie widać. <laughs> um, i, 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 i będzie to po prostu taki wielki hangar, tak jakby dla e, samolotów. Um, myślę, że wiecie, o co chodzi. Wystarczy użyć troszkę wyobraźni i od razu <laughs> wszystko wiadomo. Um, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Robić to tak co pięć kratek, bo kurde, coś mi tu nie bardzo pasuje w tym. Um, Hmm. Nie wiem, musiałbym potem o tym chyba pomyśleć poza kamerą, <laughs> bo zbytnio na nagraniu nie powinienem takiej rzeczy robić, to już się kiedyś nauczyłem. Um, przydałoby się jeszcze jakiś czwarty rodzaj drewna, ale nie wiem. Z akacji. O, jakby tu było z akacji, kurde. A musiałbym nazbierać. <laughs> Dobra, więc e, tu mamy jeden domek, tu mamy drugi domek. E, trzeci domek myślę, że będzie z tej akacji na razie. Tak wybuduję, żeby było um, dla planu po prostu. Um, tutaj może będą trzy kratki. I tutaj dwie. Nie wiem czemu tak, nie pytajcie. Po prostu, po prostu, bo tak. I będą takie domki, tak? Się będzie tak zaczynało i tu by się przydało zrobić, dokończyć ten chodnik troszkę. W ogóle bym musiał jakoś zaplanować to, jakby ten zakręt tutaj zrobić, bo to nie może być tak, że tutaj już jest port, a tu jest ścieżka po trawie, więc nie pasuje to zbytnio. Ale nad tym to się zastanowię poza nagraniem, więc zobaczymy się za chwilę. Wiecie co? <laughs> Trzeba by tą skrzynkę wreszcie sprzątnąć. U, mossy cobble. Dobra, biorę. <laughs> O czym ja to mówiłem? A tak, miałem budować ten domek. Wiecie co? Na chwilę jednak przestanę e, budować tamte domki. Wpadłem na genialny pomysł, który myślę, że wam się spodoba. Powinienem shadery mieć włączone, nie wiem czemu mi się wyłączyły. E, ale najpierw sobie może coś zenchantujemy, bo dawno tego nie robiłem. A przy okazji przydałaby mi się e, łopata do, um, do kopania piasku. Efficiency cztery. Dobra, niech będzie. Bierzemy. Ech. Taka dość słaba, mógłbym ją połączyć, to może będzie lepsza. Mm, spróbujmy może jeszcze raz. I jeden miecz. O, siup. Siup. Tak. I mieczyk, mieczyk, mieczyk. Fire aspect. Nie wiem. Flame jeden nie. Unbreaking trzy, no niech będzie. Tylko muszę najpierw przerobić sobie na lapis. E, zaraz powiem wam w ogóle, o co chodzi z tym projektem, ale e, co mogę wam... O, idealnie. E, co mogę wam powiedzieć już teraz, to to, że ten projekt przytrzyma mnie <laughs> chyba na długo e, z... No dobra, niech będzie. E, na długo mnie przytrzyma z projektami. E, Resztę może zrobię książek. Jeśli chodzi w ogóle o Minecrafta, to będę dość długo <laughs> przy tym siedział, ale na pewno naprawdę wam się spodoba. Może to będzie nawet większa projekt większej skali niż ten nasz statek Biały Waleń. No, ale to <laughs> za chwilę zobaczycie. Ja potrzebowałem tylko łopatę, żeby wydobyć piasek. Zobaczymy się za chwilę, jak pozbieram ten piasek. Ech, <laughs> powiedzcie, czy ten deszcz nie wygląda epicko na tych shaderach. Ja też tak myślę. <laughs> Więc tak, yy, to jest właśnie ta rzecz, o której mówiłem. Coś wielkiego. <laughs> I powiem wam, że z tego będzie wielki projekt, który mnie przyciągnie na pewno na bardzo długi czas do Minecrafta, bo właśnie po to go wymyśliłem. Pomyślałem tak, po co robić w porcie pełno tych y, domków, skoro można zrobić w to, ruszyć trochę głową i zrobić to w sposób e, dość nietypowy. Bardziej nie, nietypowy <laughs> po prostu, o. Więc wymyśliłem coś takiego, bo od bardzo dawna miałem to w głowie, żeby zrobić sobie takie wielkie jaskinie, w których będą e, domki e, mieszkalne, w których będą na przykład gnomy albo jakieś nimfy, czy nie wiadomo co jeszcze. Myślałem, że koń mi zniknął. Um, będą sobie mieszkały. I to jest po prostu idealne miejsce, żeby to zrobić. No, powiedzcie, że nie. <laughs> Zrobimy sobie e, wielkie wzgórza, e, bo przy okazji tutaj mamy coś podobnego, e, więc tam wystarczy tylko wykopać parę dziur i będą jaskinie. No, więc zrobimy sobie tutaj wielkie wzgórza sztuczne, które od środka będą puste i tam będą sobie te gnimy, nomfy i inne takie e, <laughs> mieszkały. Um, jedyny problem jest taki, że nie wiem, jak się tam dostać w łatwy sposób. Mm. Więc na pewno będę potrzebował do tego bardzo dużo dirtu. E, ten dirt będę sobie brał właśnie e, stąd, czyli wszystko to wygolę, zrobię z tego kamienia e, i ten dirt stąd przyniesie się tutaj na górę. Dzięki czemu nie będę musiał nic nigdzie dalej chodzić, żeby zbierać dirt i też dirtu więcej nie stracę. To oczywiście wszystko będzie na różnych poziomach, to na razie jest płaskie, ale nie macie się co obawiać. Będzie to wyglądało troszkę lepiej i jedyne, co muszę niestety zbierać, dozbierać trochę, to kamień. Kamienia nazbierałem póki co tyle.
I to musi wystarczyć przynajmniej na dzisiejszy odcinek. I myślę, że od razu zaczniemy sobie robić te wzgórze od tej strony, bo tutaj jestem naprawdę tak ciekawy, jak to <laughs> będzie wyglądać, że wezmę sobie ten kamień i zaraz zacznę coś z tego tworzyć. Niestety będę musiał to zrobić poza nagraniem, albo raczej stety, bo <laughs> to jest, będzie dość nudne. To zobaczymy się, jak to zrobię. Wiecie co? <laughs> Powiem wam, <clears throat> że wygląda to dokładnie tak samo, jak sobie to wyobrażałem. No, no z małymi wyjątkami, jak na przykład ten dirt tutaj mogłem troszkę więcej stone'a w tym miejscu dać. Um, ale świetne, to jest po prostu świetne. Tylko sobie wyobraźcie, jak będzie to takie wzgórze właśnie w takim stylu na całym tym wybrzeżu, bo już mi niestety kamień się skończył. Mm, to była jedna taka mała skrzynka, to nie ma co się dziwić. Um, jak cały ten, całe te wzgórze będzie tutaj, tylko że w tym miejscu e, będzie tego kamienia troszkę mniej, bo <clears throat> raczej wolę to zrobić w taki sposób, e, że będą tylko takie słupy, filary podtrzymujące z tego kamienia i będzie widać już stąd, co się będzie działo w środku tego wzgórza. E, czy nie wiem, tutaj będzie filar jeden, dwa, trzy. E, hangar oczywiście tutaj dalej powstanie, e, czy ta stocznia do tego, do statków, tylko że po prostu będzie zrobiona troszkę w innym stylu, żeby pasowało do, do tego wzgórza. <clears throat> O Jezu, ale mi się głos zmienia naprawdę. Chyba przez to, że jest zima, <laughs> wszędzie śnieg pada i zaczynam chorować. Tak jak zresztą większość chyba Polaków teraz. Ale wygląda to nieziemsko. Ja to tak zostawiam. Tam oczywiście jeszcze jakiś domek na przykład w tym powstanie, coś w podob- podobnym stylu jak to. Tak myślę. Żeby przełamać troszkę ten kamień. Od środka to wygląda w ten sposób. Nie jest to aż tak złe, ale oczywiście to się jakoś poprawi. No, to się zastanawiałem, co to jest. Ja myślałem, że to jest jakiś bug, a to piasek po prostu. <laughs> Ale dobra. To tak to wygląda od tej strony. Przejdziemy sobie jeszcze tu. W tym miejscu już to wzgórze nie powstanie. Raczej chciałbym zrobić coś takiego, że z oceanu właśnie tak jakby statki wpływały, to będzie to wyglądało tak, że między tymi dwoma wzgórzami, bo to jeszcze poprawię na podobny styl jak ten, to będę wtedy widział takie, taką jakby kapkę mojej wioski.
Taki efekt chciałbym uzyskać. No, od tej strony to też wygląda całkiem nieźle. Tu bym mógł jeszcze troszkę to poprawić, zwłaszcza to, to miejsce, ale da się załatwić. <laughs> Na razie to e, tyle wystarczy. Więc to by było chyba na tyle w tym odcinku. Znaczy mam w sobie jeszcze jeden pomysł, dobra. <laughs> jeszcze, jeszcze dwie minutki. O, i tutaj jeszcze dwa creepery. Moja poniszczona ścieżka jest jeszcze bardziej poniszczona niż była. <laughs> To jeszcze jedna rzecz, to jest <laughs> nasz kurnik, który niestety nie do końca chce działać tak jak trzeba. Dlatego, że jajka tutaj są, zbierają się, ale nie są automatycznie wyrzucane. Więc trzeba by zrobić tutaj jakąś migawkę. Tą migawkę teraz zrobię, bo wiem jak ją przykryć, żeby nie było jej widać. Więc najpierw repeater, tak, redstone, tak. Powinno teraz migać. Połączymy sobie to tak. I niestety to jest troszkę za szybko. O. A teraz? Wow, nawet nie widać jak... <laughs> Lol. Dziwne. Nie widać nawet jak redstone się załącza i włącza. Chyba przez to, że mam za mało F P S-ów. Bo nie mam teraz, w tej chwili nie mam trzydziestu stałych. Zobaczymy, czy się wyłączy. Jak się skończą jajka. Okej, wyłączyło się. I teraz jakby to przykryć, to wymyśliłem taki sposób. To jest <laughs> bardzo proste w sumie. Nie wiem czemu nawet nie wpadłem na to wcześniej, ale wystarczy to po prostu przykryć balami drewna i <laughs> udawać, że nic tam w środku nie ma. Um, źle to postawiłem, to może tak. O, jajeczko przyszło i od razu się załączyło. I teraz, żeby to jeszcze troszkę wygląd poprawić, można dodać tory, które będą udawać, że jako sznurki trzymają e, te drewno bardziej. Teraz to wygląda troszkę bardziej jak tartak, ale, ale nie przejmuję się tym, <laughs> że wyglądało to jeszcze bardziej naturalnie. Można ewentualnie e, dodać tutaj na przykład e, jeszcze troszkę tego drewna. E, może wyekwipuję topór, będzie łatwiej. Tak, tak. No może do końca już to oprę. Troszkę większe te bale będą teraz. Tak. I trochę torów, żeby je przytrzymać. Tak, tak i tak, bo więcej mi już nie starczy.
No i od razu wygląda to jakoś lepiej. Teraz wystarczy tylko tu. Oho. Przydałby się jeszcze taki toporek, żeby tu postawić, ale że nie mam, to na razie niech będzie dźwignia. No, wygląda prawie jak topór. Eee, <laughs> jedynie co, to bym mógł jeszcze jakąś żwirową dróżkę tu dodać. No to w sumie też mogę. Mm, I to by było na tyle w tym odcinku, bo więcej pomysłów nie mam. Eee, powiedzcie, co myślicie o tamtym projekcie, eee, bo ja mam naprawdę teraz <laughs> wielkie ambicje, żeby to zrobić, podobnie jak z, e, z tym naszym statkiem. Może więcej, tak, siup. I to było chyba na tyle. <laughs> Już nie będę więcej przedłużał, bo jeszcze i tak bym musiał nagrać parę odcinków z innych naszych serii, tych e, jak SimCity czy Darkwing Duck, bo już mi się skończyło w zapasie. Mm. Więc dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam, no i cześć.